JOWITA jest to imię zarówno żeńskie, jak i męskie. Pochodzenia łacińskiego. Utworzone od imienia boga Jowisza, w dopełniaczu Jovis, za pomocą sufiksu ita. W Polsce funkcjonuje głównie jako imię żeńskie. Pojawiło się prawdopodobnie w użytku dopiero w XX wieku, a spopularyzował je Stanisław Dygat powieścią Disneyland i opartym na niej filmem JOWITA, 1967 rok. W Polsce imię rzadko nadawane. JOWITA imieniny obchodzi 15 lutego. Znane osoby o imieniu JOWITA. Jowita Budnik, polska aktorka telewizyjna i filmowa. Zdrobnienia imienia JOWITA. Jowitka, Jowitusia, Jowiś, Jowuś, Jowinia, Jowisia, Jowiszka, Jowiteńka, Jowcia, Jowi, Jowicia, Jowiciuncia. A jakie naprawdę są Jowity? Jowity to kobiety bardzo silne i niezależne. Potrafią sobie poradzić w każdej sytuacji. JOWITA nigdy się nie nudzi. Ma milion pomysłów na godzinę. Jowity są pełne pasji. Mają mnóstwo zainteresowań. Jowity świetnie sprawdzają się jako przyjaciółki. Zgadzacie się? Napiszcie w komentarzu.